Ten tunel to dla nas kluczowa inwestycja, która pozwoliła na potwierdzenie właściwości naszych urządzeń w najbardziej wymagających warunkach. Sterowanie urządzeniami odbywa się na odcinku 3 km w redundantnej sieci. W tym obiekcie sterujemy wentylatorami pożarowymi oddymiającymi, napowietrzającymi oraz strumieniowymi, a także klapami pożarowymi wywiewnymi i nawiewnymi na całej długości tunelu. Przy tym projekcie postawiliśmy na współpracę z firmą ABB, która dostarczyła nam asortyment głównie z biznesu elektryfikacji.
Z firmą Mercor współpracujemy od kilku lat, co owocuje ciekawymi realizacjami. Cieszymy się, że mogliśmy spełnić wymagania klienta, takie jak wysoka jakość produktów oraz ich niezawodność. To właśnie dzięki takim partnerom jak Mercor możemy wspólnie podejmować się największych wyzwań inżynierskich.